Pogromcy bazgrołów zakasują rękawy i idą na wojnę z wandalami, którzy swoją wątpliwą zresztą sztuką paskudzą ulice. Strażnicy miejscy mówią, mandaty to za mało i w Krakowie i Sopocie będą robić specjalne katalogi ze zdjęciami nielegalnych rysunków. No, wszystkim z nich daleko do słynnego Banksiego. Joanna Gabis-Słodownik.
Mury zamiast płótna. Uliczne obrazy mogą być sztuką. Mogą zachwycać i zdobić miejską przestrzeń, tak jak te murale na warszawskiej Pradze.
Traktujemy miasto i przestrzeń publiczną jako taką otwartą galerię i szukamy fajnych, charakterystycznych lokalizacji.
I każda taka lokalizacja zyskuje akceptację władz dzielnicy albo miasta. Niestety bywa, że efekt pracy artysty znika pod warstwą takich amatorskich bazgrołów.
Wielkie kulfony pokrywają mury tego zacnego miasta. Próbujemy pogromcy bazgrołów temu zaradzić.
A radzą sobie tak.
Proszę bardzo, akcja pogromców bazgrołów się rozwija.
Miejscy aktywiści z Krakowa organizują sąsiedzkie pikniki, na których to mieszkańcy zamazują brzydkie, wulgarne bazgroły. A ostatnio zaczęli też zbierać dowody aktów wandalizmu. Powstała aplikacja, dzięki której można przesyłać zdjęcia i zgłaszać, gdzie są rasistowskie napisy, wulgaryzmy i nielegalne rysunki.
Znika obojętność na to zjawisko. Ludzie zaczynają o tym gadać, zaczyna ich to denerwować. Zaczyna do nich docierać, że 3 miliony złotych Kraków musi wydać na to, żeby naprawiać swoje elewacje.
Z południa Polski przenosimy się na północ, do Sopotu. I tu widok niestety jest podobny.
To są jakieś głupie napisy, nic nieznaczące, także nie, nie podoba się.
Jest to brzydkie, nieestetyczne. Dziwię się tylko, że nasze władze lokalne nie są w stanie sobie z tym poradzić.
Radą ma być też baza zdjęć zrobionych przez Straż Miejską i szukanie cech wspólnych, rysunków i napisów.
Próbujemy rozczytywać te napisy. To jest charakterystyczny język dla tych osób, które umieszczają te napisy. I jeżeli w przyszłości ujmiemy takiego, czy policja ujmie takiego sprawcę, będzie można dopisać mu więcej czynów zabronionych.
I już nie mandat w wysokości np. 500 zł, ale sprawa w sądzie. To czeka autorów takich dzieł. Akcje społeczne, zdjęcia, a w Warszawie postawiono na farby.
Pokrywamy tą przestrzeń takimi specjalnymi substancjami antygraffiti, które powodują, że bardzo łatwo jest zmyć tego typu napisy.
Koszt usunięcia szpetnego rysunku to około 50 zł za metr kwadratowy, a bywa, że to samo miejsce czyszczone jest nawet kilka razy w roku. Joanna Gabis-Słodownik, Panorama.